Wiesz co, zacznijmy może od czegoś, co robimy w zasadzie na co dzień. Wydajemy polecenia. Wyślij ten list, zamknij drzwi. Albo zadajemy pytania. I to się wydaje takie proste, prawda? Ale jak się spojrzy na to z perspektywy logiki, to jest, gigantyczny problem.
Dokładnie, bo logikę zwykle kojarzymy z czym? Ze zdaniami, które mogą być prawdziwe albo fałszywe.
No tak, Warszawa jest stolicą Polski, prawda. Ale czy rozkaz wyślij ten list jest prawdziwy albo fałszywy? No nie.
To jest po prostu zupełnie inna kategoria. A jednak, co jest najciekawsze, my na co dzień jakoś logicznie łączymy te rzeczy. I to jest właśnie zagadka, w którą dzisiaj głębiej wejdziemy.
A naszym przewodnikiem będzie, bardzo ciekawy materiał. Wykład z kanału YouTube Metafizyka współczesna. Tytuł brzmi, powiedzmy poważnie, Reforma logiki, wykład 2. Rozwiązanie dylematu Jørgensena. Nasza misja jest prosta. Zrozumieć, o co chodzi w tym stuletnim bólu głowy logików i jak wygląda propozycja jego rozwiązania. A ta jest naprawdę zaskakująca.
Ten ból głowy ma swoją nazwę. To właśnie dylemat Jørgensena. Od nazwiska duńskiego logika, który go, bardzo zgrabnie ujął w latach 30. I ten dylemat trafia w samo sedno. Popatrz, mamy takie proste rozumowanie. Przesłanka pierwsza. Każdy list należy wysłać.
Okej.
Przesłanka druga. To jest list. Jaki wniosek?
Zatem należy go wysłać. No, logiczne.
Absolutnie. Brzmi poprawnie, używamy takich schematów cały czas. Problem w tym, że według klasycznej logiki takie wnioskowanie jest formalnie nieważne.
Jak to nieważne? Przecież to oczywiste.
No właśnie. Nieważne, bo przesłanka i wniosek to są normy, rozkazy. A te, jak już powiedzieliśmy, nie są ani prawdziwe, ani fałszywe. I tu mamy taką przepaść, wiesz, między tym, jak działa nasz rozum, a tym, co mówi o tym teoria. I tę przepaść próbuje się zasypać od dekad.
Czyli to nie jest jakaś nowinka, ludzie zmagali się z tym od dawna? W źródle czytam, że już na przełomie XIX i XX wieku polscy logicy
Tak, i to wielkie nazwiska.
Kazimierz Twardowski i jego uczniowie, Jan Łukasiewicz, Czyżowski, Ajdukiewicz. Oni już wtedy czuli, że coś jest nie tak. Mieli taką intuicję, że logika powinna ogarniać więcej niż tylko suche fakty.
Dokładnie tak. Byli pionierami w myśleniu, że logika musi też umieć analizować zdania o wartościach, o normach, o tym, co powinno być. A ich współcześni kontynuatorzy, jak profesorowie Jacek Jadacki i Anna Brożek, dalej drążą ten temat, bo w sumie w sercu tego dylematu leży pytanie, jak to możliwe, że nasza intuicja logiczna działa, a system, który mają opisywać, mówi stop, to nielegalna operacja. To trochę tak, jakby fizyka twierdziła, że chodzenie jest niemożliwe, a my sobie spacerujemy, prawda?
Dobre porównanie.
Co ciekawe, źródło wspomina, że dotarcie do oryginalnego artykułu Jørgensena, który zaczął tą całą dyskusję, jest dziś kosztowne.
O, tak.
Wydawnictwo Springer żąda za niego ponad 170 zł. To chyba najlepiej pokazuje, że czasem dostęp do źródeł wiedzy bywa trudniejszy niż sama wiedza.
I to wiedzy, która sprowokowała mnóstwo prób rozwiązania tego problemu, pojawiały się różne pomysły. Chyba najsłynniejszy to ten Georga Henryka von Wrighta, który stworzył tak zwaną logikę deontyczną.
Dobrze, zatrzymajmy się tu na chwilę. Logika deontyczna. Co to właściwie znaczy i jak próbowano załatać tę dziurę?
Von Wright pomyślał tak. Skoro rozkazy nie są prawdziwe ani fałszywe, stwórzmy dla nich osobną piaskownicę z własnymi zabawkami.
Taką, wiesz, osobną logikę.
Dokładnie. Zamiast prawdy i fałszu, jego logika operowała na pojęcia, które znamy z życia. Coś jest nakazane, zakazane albo dozwolone. To był genialny ruch, który pozwolił analizować relacje między normami.
Ale?
Ale właśnie, to była osobna piaskownica. To nie zunifikowało logiki, tylko stworzyła kolejną, wyspecjalizowaną gałąź obok tej klasycznej. Problem fundamentalny pozostał. Mieliśmy logikę dla faktów i logikę dla norm, ale nie jednej, wspólnej logiki dla całego ludzkiego myślenia.
Czyli to był rodzaj protezy, a nie wyleczenia problemu u źródła? A inne próby? Wspomniałaś, że było ich więcej?
Tak, powstawały inne systemy, jak na przykład logika wejścia-wyjścia. Ale wszystkie te próby, mimo swojej pomysłowości, w sumie omijały sedno dylematu. I tu dochodzimy do kluczowej myśli, którą źródło cytuje za polskimi logikami Murawskim i Malinowskim.
Tak.
Oni stwierdzili, że to, czy logika formalna może objąć zdania o wartościach, nie jest problemem, który da się rozwiązać wewnątrz samej logiki. Potrzebne są pewne rozstrzygnięcia filozoficzne.
Okej, czyli to jest ten moment, kiedy matematycy muszą odłożyć na chwilę swoje symbole i zaprosić do pokoju filozofów. To duży zwrot akcji. Skoro potrzebujemy filozofii, to gdzie ona nas prowadzi?
Prowadzi nas do metafizyki realistycznej i do fundamentalnego rozróżnienia, jeśli chodzi o nasz umysł. Mówi, że nasz intelekt działa w dwóch podstawowych trybach: teoretycznym i praktycznym.
Teoretycznym i praktycznym?
Tak. Poznanie teoretyczne, od greckiego theorein, czyli przyglądać się, ma na celu kontemplację prawdy. Pytamy po prostu, jak jest. Z kolei poznanie praktyczne, od pratein, działać, ma na celu działanie. Pytamy, co robić.
Chwila, to brzmi jak potencjalnie wielki skok myślowy. To, że mój mózg potrafi zarówno stwierdzić, że pada deszcz, jak i zdecydować, wezmę parasol, nie oznacza od razu, że te dwie myśli muszą podlegać tym samym regułom. To nie mogą być po prostu dwie różne funkcje umysłu.
Pozycja ze źródła opiera się na założeniu, że to nie są dwie różne funkcje, ale dwa tryby pracy tego samego rozumu.
Okej.
To ten sam jeden mechanizm poznawczy formułuje i zdania oznajmujące, i pytające, i rozkazujące. A skoro źródło jest to same, nasz jeden jedyny rozum, to powinna istnieć jakaś jedna, wspólna dla nich wszystkich, fundamentalna logika. To jak, nie wiem, procesor w komputerze, który wykonuje obliczenia i dla arkusza kalkulacyjnego, i dla gry wideo. Aplikacje są różne, ale bazowa logika operacji jest ta sama.
Rozumiem. Jeśli przyjmiemy to założenie, to co dalej? Skoro zdania o faktach mają swoje wartości logiczne, czyli prawdę i fałsz, to zdania o działaniu też powinny mieć jakieś swoje, analogiczne wartości.
Dokładnie tak. I tu pojawia się pierwsza propozycja, którą autor wykładu rozważa, a potem odrzuca. Może tymi wartościami dla zdań praktycznych są dobro i zło.
O, grubo.
Ale uwaga, nie w sensie moralnym. Chodziłoby o takie dobro logiczne, czyli zdanie, które postuluje działanie zgodne z celem, pożądane. I zło logiczne, działanie niepożądane.
No dobrze, ale terminy dobro i zło są chyba najbardziej naładowanymi znaczeniowo słowami w historii. Nawet jeśli powiemy, że chodzi o sens czysto logiczny, to i tak wprowadza to ogromny bagaż skojarzeń. Wygląda mi to na ślepą uliczkę.
I autor wykładu się z tym zgadza. Ale co ciekawe, pokazuje, że nawet nasze bezpieczne i obiektywne wartości, czyli prawda i fałsz, wcale nie są takie oczywiste.
Jak to?
Przywołuje postać Gottloba Fregego, jednego z ojców współczesnej logiki. Frege przez lata zmagał się z definicją tego, czym właściwie jest prawda i fałsz. Próbował różnych podejść, a w końcu, trochę z desperacji, uznał prawdę i fałsz za jakieś abstrakcyjne, wieczne obiekty. To pokazuje, jak diabelnie trudny jest to problem u samych podstaw. Skoro nawet Frege, gigant, nie mógł sobie z tym poradzić, to może znak, że szukamy w złym miejscu?
Źródło idzie dalej i podaje dość, powiedzmy, kontrowersyjny przykład, żeby pokazać tę subiektywność prawdy. Chodzi o zdanie „dziecko w łonie matki jest człowiekiem”.
Tak, przy czym autor od razu zaznacza, że nie chodzi o rozstrzyganie tego sporu, tylko o pokazanie mechanizmu.
Rozumiem. Dla jednej osoby to zdanie będzie miało wartość logiczną prawda, a dla innej fałsz. Ale co istotne, aparat logiki, te wszystkie tabelki z zerami i jedynkami zadziałają bezbłędnie w obu przypadkach.
Właśnie. Logika jest jakby obojętna na to, co my uznamy za prawdę. Ona tylko porządkuje strukturę. Jest jak instalacja hydrauliczna w domu. Nie dba o to, czy płynie w niej czysta woda, czy błoto, ona tylko zapewnia, że rury są połączone poprawnie.
My decydujemy, co do niej wlejemy.
Dokładnie. A skoro tak, to może potrzebujemy czegoś bardziej fundamentalnego niż prawda. Czegoś, co leży pod naszymi przekonaniami o prawdzie i fałszu.
I tu pojawia się centralna propozycja wykładu. Nowe, podstawowe wartości logiczne. Istność i nieistność.
Okej, to jest ten moment. Mamy wyrzucić z logiki prawdę i fałsz. To brzmi jak, nie wiem, próba uprawiania fizyki bez pojęcia grawitacji. To jest absolutny fundament. Jak to ma działać?
Chodzi o znalezienie wspólnego mianownika. Zdanie oznajmujące na przykład pada deszcz mówi o tym, że pewien stan rzeczy istnieje w rzeczywistości.
Tak.
A zdanie rozkazujące podlej kwiaty mówi o tym, że pożądany jest stan rzeczy, które ma zaistnieć.
A, okej.
Wspólnym elementem jest odniesienie do istnienia albo jego stwierdzenie, albo postulat jego urzeczywistnienia. Istność oznacza zgodność z istnieniem, a nieistność niezgodność. To jest ten poziom bazowy, wspólny dla obu trybów naszego rozumu.
Tutaj robi się naprawdę ciekawie. Zobaczmy, jak to działa w praktyce. Źródło podaje świetny przykład. Hasło kampanii społecznej. Piłeś? Nie jedź. Jak to ugryźć za pomocą istności i nieistności?
Możemy stworzyć dla tego hasła tabelę logiczną, która będzie miała identyczną strukturę jak klasyczna tabela prawdy. Tylko zamiast P i F użyjemy I oraz N, istność i nieistność. Mamy dwa stany, picie alkoholu i prowadzenie pojazdu. Kampania postuluje, że pożądana, czyli istna logicznie, jest kombinacja, w której jeśli zaistniał stan piłeś, to ma nie zaistnieć stan jedziesz.
Logika tylko porządkuje tę zależność.
Dokładnie. I co ważne, ona niczego nie narzuca moralnie. Ktoś inny mógłby przyjąć hasło piłeś, jedź. Logika obsłuży również to rozumowanie, pokazując jego konsekwencje. Oddziela poprawność struktury myślenia od słuszności samej treści.
Czyli uniwersalność tego podejścia polega na tym, że można je zastosować do każdego rodzaju zdania. Co z pytaniami albo wykrzyknieniami typu jak tu pięknie.
Tak, autor twierdzi, że te nowe wartości obejmują wszystko. Zdania przypuszczające, na przykład gdybyś śpiewał, też opisują pewne potencjalne stany rzeczy, które mogłyby zaistnieć.
A to jak tu pięknie?
To jest po prostu skrót myślowy dla zdania oceniającego. Ten stan rzeczy, polegający na pięknie tego miejsca, istnieje. Jedynym pozornym wyjątkiem są jakieś krótkie wtrącenia typu czyżby, ale one zawsze odnoszą się do jakiegoś domyślnego, pełnego zdania, które już podlega ocenie.
No dobrze, ale każda nowa teoria w logice musi przejść chrzest bojowy. Musi zmierzyć się z klasycznymi paradoksami. Co z najsłynniejszym z nich, czyli paradoksem kłamcy. Zdanie. To, co teraz mówię, jest fałszywe.
Klasyk. Jeśli jest prawdziwe, to jest fałszywe, jeśli jest fałszywe, to jest prawdziwe. Pętla.
No właśnie.
Jak z tym sobie radzi koncepcja istności?
To jest ostateczny test. I według źródła nowa koncepcja zdaje go śpiewająco. Przetłumaczmy zdanie kłamcy na nowy język. Brzmiałoby: zdanie, które teraz wypowiadam, jest nieistne.
I?
I tu, jak twierdzi autor, dochodzimy do metafizycznej niemożliwości.
Czekaj, muszę to spowolnić, bo to wykręca mózg. Dlaczego to jest niemożliwe? Z pozoru wygląda na ten sam problem.
Różnica jest subtelna, ale fundamentalna. Pomyśl o tym tak. Żeby jakiekolwiek zdanie mogło cokolwiek orzekać, żeby mogło mieć jakąkolwiek właściwość, w tym właściwość bycia nieistnym, ono samo musi najpierw istnieć.
Okej, to ma sens.
Nie może być tak, że jakiś byt, po łacinie ens, orzeka o swojej własnej nieistności w trakcie samego aktu istnienia. To tak jakby próbować podnieść się samemu za włosy, albo jakby myśl próbowała stwierdzić, ta myśl nie jest myślaną.
Dokładnie. To jest logiczny zwrot, który sam siebie unieważnia na najbardziej podstawowym poziomie. Paradoks kłamcy w tym ujęciu nie jest wcale paradoksem, jest złudzeniem. To ciąg słów, który udaje zdanie, ale nim nie jest. To bardziej jak kwadratowe koło. Możemy wypowiedzieć te słowa, ale one nie odnoszą się do niczego możliwego.
Czyli problem nie leży w pętli logicznej, tylko w tym, że zdanie samo sobie podcina gałąź, na której siedzi, zanim w ogóle zdąży na niej usiąść. To sprytne. Właśnie. Problem wynikał z pomieszania języka z metajęzykiem. Koncepcja istności, zdaniem autora, porządkuje te poziomy. Zdania, które same o sobie orzekają wartość logiczną, po prostu nie są poprawnie zbudowanymi zdaniami w sensie logicznym.
Dobra, spróbujmy to wszystko zebrać. Zaczęliśmy od prostej zagadki, dlaczego logika nie radzi sobie z rozkazem wyślij list. Przeszliśmy przez różne próby naprawy systemu, aż doszliśmy do propozycji, która nie łata dziur, ale burzy stary fundament i buduje nowy.
Dokładnie.
Zastąpienie prawdy i fałszu bardziej podstawowymi pojęciami istności i nieistności ma być kluczem do jednej zunifikowanej logiki, która obejmuje wszystko, co myślimy. Fakty, rozkazy, pytania, oceny. Wygląda na to, że w ten sposób dylemat Jørgensena faktycznie zostaje rozwiązany.
W razie tego proponuje nowy, super prosty aksjomat, który mógłby stanowić fundament całej logiki. Brzmi on w nawiązaniu do teorii mnożości: każde zdanie jest istne lub nieistne. I tylko takie. Koniec.
Proste i eleganckie.
Tak. I takie ujęcie, jak twierdzi, pozwala też przy okazji rozwiązać inne, bardziej techniczne paradoksy, na przykład w logice deontycznej. Jest tam taki słynny paradoks Rossa.
Mówi on, że jeśli masz obowiązek wysłać list, to wynika z tego logicznie, że masz obowiązek wysłać list lub go spalić.
Co jest absurdem oczywiście.
Totalnym absurdem, a nowa logika oparta na istności eliminuje takie nonsensy.
Autor wykładu wspomina na końcu, że opracował cały formalny system aksjomatów dla tej nowej logiki, ale nie wchodzi w szczegóły w tym konkretnym nagraniu. I to zostawia nas z pewną, no, prowokującą myślą.
Mianowicie.
Przez 2000 lat fundamentem logiki były prawda i fałsz. Wydawały się nie do ruszenia, jak prawa fizyki. A tu się okazuje, że być może można je zastąpić czymś bardziej podstawowym. To każe się zastanowić, jakie inne, pozornie fundamentalne pojęcia w naszym myśleniu, w nauce, filozofii, a nawet w codziennym życiu przyjmujemy za pewnik tylko dlatego, że zawsze tam były. Co by się stało, gdybyśmy je również zaczęli kwestionować?